Drugi w historii programu Turbokozak reprezentant Rumunii Deian Sorescu, Raków Częstochowa. Grzegorz, proszę.
Bună dimineața, Deian.
Bună dimineața!
Co ty powiedziałeś?
Dzień dobry po rumuńsku.
In Romanian language?
Fluier.
Fluier? Fluier and good luck.
Thank you.
Proszę, proszę. Grzesiu! Padła, tak. Okej. Dobrze się dogadujecie? Ale in Romanian?
Fular.
Fular?
Yes.
Fular. Grzegorz. Deian! No i zobacz.
Fular?
The same side.
The same side, really. Z fularem czy bez fulara idzie mu tak samo.
Teraz left. Idzie Gelben. Galben! Grzegorz, już tego nie rozumiesz. Rumunia, very good machine, very good. Proszę. Pyk. I pyk. O! Utwierdzamy się w przekonaniu, że jest obunożny, blisko.
Yeah, it's better with left than right.
No widzisz, widzisz, widzisz. Grzegorz, a ty jesteś obunożny?
Tak.
A ręczny?
W samochodzie, zaciągnięty.
Okay. Deian, proszę Państwa, ma dla Państwa prezent. Jeszcze świeżutka, bo Deian jeszcze nie grał. Thank you, Deian. It's for people who watching Turbokozak. Bye bye.
Bye bye.
Do widzenia.
Do widzenia.
<laughs> Auf Wiedersehen.
Do widzenia.
Auf Wiedersehen.